Przenosimy się w miejsce, gdzie dbanie o przyrodę jest priorytetem, do gospodarstwa Kamili i Bogdana Kasperskich w województwie lubuskim, którzy stworzyli u siebie w ogrodzie oazę bioróżnorodności. Zainicjowali oni także akcję mającą na celu zwiększenie bioróżnorodności jeden metr kwadratowy bio, do której może przyłączyć się każdy, kto chciałby wesprzeć naturę. Jedna osoba może zmienić jeden metr kwadratowy ziemi, tylko tyle i aż tyle. Przecież nie od dziś wiadomo, że nawet małe rzeczy mogą doprowadzić do wielkich zmian.
Jak stworzyć taki metr kwadratowy bioróżnorodności? Zacznijmy od najprostszych metod.
Najpierw trzeba chcieć. <laughs> Najpierw w ogóle trzeba chcieć.
No tak.
Później wybrać jakiś jeden metr, najlepiej w trudnych warunkach, nie takich prostych, bo tu chodzi o pobudzenie bioróżnorodności tam, gdzie jej nie ma, tak? I możemy zrobić go na przykład przez zaniechanie, czyli możemy nic nie robić i długo, długo poczekać, aż coś się wydarzy, ale też możemy, tak jak w tym przypadku, zdjąć darń, odłożyć ją w tym samym miejscu, przykryć korą, wysiać kilka roślin, przesadzić kilka roślin. Na takim jednym metrze kwadratowym można zmieścić nawet dwadzieścia różnych roślin.
Jeśli chodzi o dobór roślin, to oczywiście te miododajne wybieramy.
Miododajne są y, dobre dla tych y, owadów, które potrzebują na przykład nektaru, ale też są rośliny takie, które służą owadom tylko i wyłącznie po to, żeby one tam się na przykład ukryły na noc, y, żeby one przeczekały tam deszcz albo jakieś trudniejsze warunki, wiatr. Metr kwadratowy tworzymy na cały rok, więc y, wiele owadów musi przetrwać w naszych ogrodach przez cały rok.
A co wy posadziliście na swoim jednym metrze bioróżnorodności?
Na tym metrze rośnie floks wiechowaty, przetacznik kłosowy, koło ciebie rośnie mięta meksykańska, e, przekwitły już orliki, e, także rośnie ostróżka, która właśnie ma nasiona i przebiega dalej za ten metr kwadratowy, próbuje się wysiać poza swoimi granicami. E, pojawiło się też nam drzewko, to jest wiśnia. Tutaj kiedyś rosła wiśnia, więc korzenie po prostu się uruchomiły i zaczyna rosnąć drzewo. Rośnie także maciejka, której w tej chwili nie widać, ale będzie ją widać dopiero późnym wieczorem czy w nocy.
Na takim jednym metrze kwadratowym można na przykład także zasadzić zioła i je zostawić naturze.
Oczywiście yy, można zrobić, można nic nie robić, <laughs> tak? Można zostawić tak jak, jak jest. Chodzi o nie kosić.
Ale nie kosić.
Oczywiście, że nie kosić. Po to jest ten jeden metr, żeby tutaj ten jeden metr nas zaskoczył i żebyśmy mogli go obserwować i zrozumieć, jak ta bioróżnorodność jest nam potrzebna.
Pomagać owadom już praktycznie od wiosny do zimy możemy między innymi poprzez pasy pokarmowe.
Oczywiście. Owady muszą też coś jeść, prawda? No i my sadząc kwiaty, siejąc, możemy wziąć to pod uwagę, że oprócz tego, że będziemy mieli ładne kwiaty dla siebie, to możemy też w taki bardzo prosty sposób zadbać o przyrodę. I tutaj chodzi o to, że od samej wczesnej wiosny, od tych pierwszych krokusów, żeby zapylacze już miały co jeść. Więc Wysiewając nasiona, możemy brać pod uwagę to, żeby to kwitnienie zazębiało się jedno za drugie, czyli jedne kwiaty kwitną, zaczynają przekwitać, ale już kwitną następne, że nie ma Tak, że nie ma tej przerwy między jednym posiłkiem a następnym, nie ma tej dziury, tylko tak popularnie mówi się, że to jest taśma pokarmowa, czyli od wczesnej wiosny aż do późnej jesieni ciągle jest coś, co kwitnie i ciągle jest ten pożytek dla zapylaczy.
Cały czas pożytek. Jak tworzyć takie pasy pokarmowe? Jak się do tego przygotować?
Warto tutaj pokusić się o to, żeby te kwiaty, zioła, warzywa były różnorodne, bo jeżeli wysiewamy tylko jeden albo dwa gatunki, to właśnie to kwitnienie trwa krótko, przez jakiś określony czas, od do i potem już dalej nie ma nic, prawda? A jeżeli to jest e, duża różnorodność, to zawsze w ogrodzie nam coś kwitnie i to myślę, że to jest fajne nie tylko dla zapylaczy, ale dla nas samych też, bo zawsze mamy kwiaty, zawsze mamy zapachy. To jest e, takie bardzo energetyczne i takie wprowadzające w dobry nastrój. Kwiaty są piękne, ale też w tym przypadku bardzo, bardzo pożyteczne. Pamiętajmy też o tym, bo to chyba warto, prawda, tak zadbać chociaż trochę o przyrodę.
Jakie rośliny tworzą takie pasy pokarmowe?
W zasadzie wszystkie, które mają pożytek, możemy już zacząć od przebiśniegów nawet. Przebiśniegi, krokusy, żonkile, tulipany, potem wszystkie krzewy, na przykład forsycja, prawda, już wcześniej kwitnąca, kaliny, bzy, jest tego naprawdę mnóstwo. No i myślę, że ciekawe jest również zostawianie na kwitnienie warzyw.
A jesienią jakie są pasy pokarmowe?
No jesienią mamy jeszcze ciągle łąki kwietne, bo te mm, kwiaty łąkowe też jedne już przekwitły, zaczynają kwitnąć następne. Takim ostatnim naprawdę pożytkiem to jest bluszcz, to są kwiaty bluszczu, które tutaj między innymi też mamy. Ale warto też zostawić po prostu warzywa, które zakwitną.
Jak można wesprzeć bioróżnorodność? Działań jest wiele. Jeśli mamy trawnik, to zostawmy jeden metr kwadratowy bez koszenia aż do piętnastego sierpnia. Zobaczymy wtedy, co drzemie w tym kawałku ziemi. Pozwólmy wykiełkować i zakwitnąć roślinom, które już tam są. Można także zasiać na jednym metrze kwadratowym nasiona kwiatów pożytecznych dla owadów, na przykład koniczyny, nagietek czy faceli. Warto również zasiać lub posadzić na jednym metrze kwadratowym zioła, których nie będziemy zrywać, niech zakwitną. Można też posadzić pożyteczne drzewo lub krzew, na którym ptaki znajdą pożywienie i schronienie. Zatem do dzieła, do zielonego dzieła.